Znajdujemy się na cmentarzu w Grajewie i tu widzimy na pierwszym planie mogiły żołnierzy Armii Czerwonej oraz pomnik. W hołdzie stu pięciu patriotom polskim rozstrzelanym przez okupanta hitlerowskiego w latach tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym do tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. Polegli w walce o sprawę wolności i pokoju. Społeczeństwo Grajewa. I pójdziemy teraz, zobaczymy mogiły żołnierzy Armii Czerwonej. Widzimy tutaj czerwone gwiazdy, symbol Armii Związku Radzieckiego, no wcześniej Armii Czerwonej, państwa bolszewików. I podejdziemy do pomnika. I mamy tutaj nazwiska yy, poległych żołnierzy. Abramowicz Michał, starszy sierżant, Kobielew Wiktor, jakiś inżynier, czyli cywil, Kakimzanów Bekoza, młodszy lejtnant, to jakiś widać jakiś Afgańczyk czy ktoś. Walkiw, Walkiwkin jakiś, lejtnant, czyli porucznik. Oparim jakiś, starszy lejtnant, starszy porucznik. No i inni. Oraz sześćdziesięciu dwóch żołnierzy nieznanych. Iwan Samory, Samoronyk, tysiąc dziewięćset dziewięć do tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć, Ukraina. Pamięci żołnierzy Armii Czerwonej, którzy polegli w walce o wyzwolenie powiatu grajewskiego w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Cześć ich pamięci, społeczeństwo powiatu Grajewa.